Cyk. E, można tym, można od razu obrać e, tutaj sobie więcej, lekko.
Ten sznurek to po co?
To wzmacniający. I tak masz pary. Biało-pomarańczowa, pomarańczowa. Ja, ja tak zaczynam, bo są dwa standardy. Można oddzielony i można, jest A i B standard. Biało-pomarańczowy, pomarańczowy, biało-zielony, cyk. I teraz tak, to jest ważne, że ten niebieski, zielony od, od, odginasz, później niebieski, biało-niebieski, zielony wraca, biało-brązowy, brązowy, o, cyk.
Ginasz.
Nie. Cyk. Masz? Teraz tak. Ja sobie mniej więcej tak.
Do domu.
Centymetr jakiś, tak?
No, to trzeba sobie zobaczyć, no nie? Bo tak, bo chodzi o to, że niektórzy robią tak i się kiedyś robiło tak, że więcej się odcinało, no nie? I... Ale to jest... Tu jest istotne, żeby to sobie... O kurde, co on nie chce się spasować. Co jest? Czekaj jeszcze raz.
Nie wiem, czemu nie chciało wejść już. Teraz chodzi o to, żeby tutaj dobrze docisnąć, tylko to... <laughs> Dobrze mi idzie, kurna, dzisiaj. O, i znowu to nie chce wejść. O. O. I to ta izolacja, no nie, żeby tu była, że weszła. O. Dlatego, że ten tutaj klin, no nie, tutaj dociska, dociska tą izolację. I sobie zobaczyć kolory. Biało-pomarańczowy, pomarańczowy, biało-zielony, niebieski, biało-niebieski, zielony, biało-brązowy, brązowy. I cyk. I tutaj tą zaciskarką też trzeba mocno poprawić jeszcze raz. No i o. I tu widzisz, dlatego ta, ta izolacja, dlatego żeby to trzymało, bo normalnie to niby tylko wbicie będzie trzymało, ale nie, nie do końca i tyle, no nie? No to dobra.